Co, idziemy na red, bo też <laughs> graczy nawet nie ma.
Nie no, co ty 9 minut, jak nie ma. No jest i proszę.
Damy pana komisarza. I są na S?
Witam bardzo serdecznie.
Tak.
Był.
Ma plejty na sobie.
Lewo, lewo, lewo.
I dalej jest.
I prawo chyba? I prawo coś znowu? O kurde.
Tak. No jest chłop po prawo.
Urocze.
<clears throat> Dwóch. Skład. Chłopaki.
Inny skład? Dobra, znikam. Jesteśmy zamknięci w ogóle, nie? Okej.
Plecy, plecy, syn.
Okay. Ja się leczę. Musicie tam przeżyć.
Oho. Jest na low.
No ta, ale...
Ja ten pokój, okej. Chłopy?
Nic nie widać dosłownie. Mojego spola też nie było widać, jak rzuciłem.
Ale czemu chwilę marnujesz?
No, zaraz sobie przypuszczę, no i będę miał z powrotem.
Chłopy.
No ale chłopy są.
No już mam takie wrażenie, że słyszałem. Ale nie wiem gdzie. Gdzieś słyszałem. Albo nie ma?
I to sobie Dark and Darker zaktualizuj.
A to jakaś większa
O, mam chłopów, mam chłopów.
Tak.
aktualizacja, patrząc na to, że nowy sezon.
Tak. Sezon.
Kleryk i ten.
Nowy sezon.
Okej. Już się aktualizuje.
No. Heal, heal, heal. Nie ten. Taki tylko we mnie?
Chciałem jeszcze tego.
Nie, nie przeciwnika?
Nie mam healu. Nie mam healu.
Dobra, no muszę backup zrobić, bo
No nie mogę!
nie trafiłem go. Filmujesz jeszcze? Ej, co to był za lag? Halo? No, nic nie znalazłem.
Nie, no co?
Nie, ja się bałem szczerze go atakować, jak <laughs> widziałem ten pierwszy ruch.
Wyprzejebany. Chłopy na drugiej. Bard. Na pewno. Bo widzę buchy Barda.
Kurwa, nie mam ten. Nie mam wszystkich spelli.
O pierdolę, ale Matrix. No nie, za dobra. Uuu, prosto w ryj dostał.
To było we mnie, wiesz?
Ja trafiłem.
Tak?
Nie.
O, żyje, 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 żyje.
Ja ledwo.
Bigo, bigo. Ładnie.
Zajebany.
O, fuck. Nie!
Nie! Jest!
Jak on niby to spoilerował, jak mu kurwa zajebałem w łbie.
Normalnie.
Ja mu kurwa po hełmie zajebałem.
No tak, ale to on trzyma ten miecz od góry do dołu.
Nie no.
Ale kurwa on trzymał na wprost siebie, nie do góry.
A to dalej od góry idzie.
No.
Nawet jeśli na wprost, no to idzie z nad głowy.
No okej, ale to wraz kurwa nie powinienem w to trafić.
Trafiłeś w to idealnie. <laughs> Widziałem. Rogal jest. Rogal, rogal.
Dostał.
Po lewej był chyba. Uciekają, ty! Ty, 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 lewo, lewo, lewo! Dwa teamy się biją!
Idę do ciebie.
Fighter dead.
Okej.
Nice.
Rogal ucieka. Po lewej był chłop i tutaj ten rogal.
Ja pierdolę.
Tutaj u mnie na środku. Bo Goblin Mage sobie odegrawał przez chwilę.
Nie, wiesz co, nie chase'uję go nawet już.
Mam następny
On biegnie na siebie, Bart.
No.
skład u mnie.
Ja też mam, ja też mam, ja też mam.
Cofam, cofam do was, cofam do was.
To sobie spierdalaj, spierdalaj stamtąd.
Bo się u mnie się biją, u mnie się biją.
Rogue Barb. Rogue Barb. Bardisha i Rogal.
Gdzie są?
Ale tu.
Plecy, plecy, Sylwek, plecy!
Czekaj, czekaj, powoli, powoli. Kurwa.
Kurwa, z dwóch stron.
O, ale chyba dostałem. Ma. No, ja też leżę.